Leci.
Dobra.
Już
To można nagrać. Oj, szkoda, że nie umiem.
Tylko graj trochę ciszej, bo, bo tekst jest ważny. Ale refren zaśpiewajcie ze mną, bo refren jest bardzo prosty. Ja może zacznę od refrenu, bo tam jest tylko la la la. Łatwo się nauczyć tekstu. La la la, uwaga. La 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 la. La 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 la. Tam, gdzie rósł święty gaj, tam, gdzie szumiał wielki dąb, tam był zawsze polski kraj, cały naród wyszedł stąd. Nasze bóstwa, nasza wiara, z ziemi tej wyrosła brać. Niech nam zabrzmi pieśń prastara, niechaj rogi zaczną grać. I wszyscy razem! La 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 la. La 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 la. Teraz będzie zwrotka dla kobiet, a w zasadzie dla dziewczyn, bo dla mnie zawsze każda z was jest po prostu dziewczyną. Niech dziewczęta w noc kupały, nagi znów rozpoczną plon. Niechaj rycerz glorii chwały, dumny znów podkręci wąs. Ludu Polan powstań z kolan, słońce podnieś jasny krąg. Niechaj zleci orzeł biały, wstawaj bracie, ruszaj krok. La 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 la. La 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 la. Tu jest ziemia przodków naszych, niechaj nigdy obca dłoń Dalej bracie, chwytaj broń. Nigdy więcej Żyd czy Greka nie odbierze Polski nam, bo Słowianin naszej ziemi to odwieczny ziemi.
La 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 la. La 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 la. Widzę, Adaś, że końcówki to jest to, co najbardziej lubisz. <laughs>
Tak jest! Sława Wielkiej Polsce! Brawa dla tego pana! Ten pan przyjechał tu z końca, z końca Polski. Tam, gdzie taki cypel na mapie. Na trójstyku.
Byłem na trójstyku.
Był, był, bo on tam mieszka. Brawo jeszcze raz temu panu.
Dziękuję bardzo.
No, on sam tam mieszka. No, tam blisko, gdzieś zielona jakaś tam. Góra czy Jelenia, czy tam. Coś tam daleko.
Tak daleko, że mogę wam opowiedzieć dowcip. Chcecie ciekawy dowcip? Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, za siedmioma morzami stała sobie chatka. Z chatki wyszedł staruszek i powiedział: o kurwa, jak stąd wszędzie daleko.
To dopiero będzie. Zatrzymane to.
Piosenka, pieśń w zasadzie, hymn słowiański, została napisana w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku przez Samuela Tomasika.
Żyda?
Nie, Słowaka. Ale napisał to po polsku. Ja do, dopisałem do tego muzykę tylko i za chwilę posłuchacie. E, żydowskich piosenek, pieśni nie śpiewam, drogi panie. Jestem patriotą i mam uczulenie, wysypkę i parę innych, i sraczkę na dodatek, gdybym miał coś takiego zaśpiewać, to, o co pan mnie podejrzewa.
Nie podejrzewam.
Hej, Słowianie, jeszcze nasza Słowian mowa żyje. Póki nasze wierne serce za nasz naród bije. Żyje, żyje duch słowiański i żyć będzie wiecznie. Wrogu piekło, złości waszej ujdziemy bezpiecznie. A języka zwierzył nam Bóg, Bóg nasz gromowładny. Nie śmie nam go wtedy wyrwać na świecie człek żadny. Ilu Ludzi tylu wrogów może mieć na świecie. Bóg jest z nami, to nam wrogiem tego piorun zmiecie. I niechaj się polatami groźna burza wzniesie, skała pęka, dom się łamie, ziemia niech się trzęsie. My stoimy, wiatr i zawiał, my stoimy stale pewnie, jako mury grodu. Czarna ziemio, pochłoń tego, kto zdrajcą narodu. Ta pieśń była napisana w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku, jakże aktualna do dzisiaj. Czarna ziemio, pochłoń tego, kto zdrajcą narodu. Ja się zastanawiam, jest tu nas może około pięćdziesiąt, pięćdziesiąt istot, nie mówię osób, nie mówcie do nikogo, bo nikt nie jest osobą, każdy jest żywą istotą, żywym człowiekiem. Więc jest około pięćdziesięciu istot i dwudziestu ośmiu policjantów nas pilnuje. Takiej ochrony ja w życiu nie miałem na żadnym koncercie.
Rok temu by było więcej.
Ale czarnoziemów najwięcej na Ukrainie.
W tamtym roku było dwadzieścia osiem suk, a nie policjantów. To już całkiem razy dziesięć.
Ja mam jedną sukę w domu i czeka na mnie. Tak, to jest owczarek podhalański, bardzo kochany pies. Tutaj to nie. O! Zaś, zaśpiewam wam piosenkę, ale prosiłbym tym razem bez, bez tej, bez e, perkusji, bo będę grał tak, tak e, paluszkami delikatnie. Piosenka trochę prześmiewcza. Idę ulicą, Warszawa się śmieje, tłumy dookoła, chyba przyjaciele. Przemawia Piotr R., potem Wojciech O. Rytmicznie i wolno, by lepiej się szło. Warszawa nas mija, zwyczajna sobota, tak jak dziś. W Sejmie od nieróbstwa pali się robota. Marszałek zarządził wywietrzenie sali, bo tyle z wysiłku posły napierdziali.
A pochód do przodu, z pomnika pod pomnik, w imieniu narodu żołnierze niezłomni i idą po drogach, tak krok za krokiem, i śnią, że kres władzy skończy się wyrokiem. A